Jak chodziłam do szkoły średniej, to zawsze miałam świadectwo z paskiem. Z góry na dół piątki.
Mhm.
Dzień dobry. Przepraszam, że wam przeszkadzam w rozmowie. Czy moglibyście usiąść na swoich miejscach? Dzień dobry. Przepraszam, że wam przeszkadzam w rozmowie.
No i kogo dzisiaj zapytamy? Może numer cztery?
Mamo! Ja by... Ja to bym chciał chodzić do Norwida!
A co ty tam opowiadasz? Ja nie chodziłam do Norwida i dobrze!
Jak dziś ładnie ptaszki śpiewają. Ludzie, którzy noszą skórzane buty tak jak Kamil, powinni iść do więzienia.
Mam nową torebkę. Naprawdę nikt nie zauważył?
Ty masz chyba nową apaszkę.
No. Mam nową apaszkę. Naprawdę nikt nie zauważył?
Życie jest ciężkie do bólu. Z byle czego cieszą się tylko idioci. Nic nie umiecie. Matury pewnie nie zdacie. Zresztą, po co wam matura?
Nie gadać! Nie odwracaj się! No i co takiego ważnego musiałaś mu powiedzieć, że nie mogło poczekać do przerwy?
Trafiony, zatopiony.
Możesz rzucić kredą w widowni.
E, mam rzucić czymś?
Możesz.
Super.
No, teraz czuję się dowartościowana. Wiem, co tam się wydarzyło. Pani Antonina Kowalska pomyliła się w sklepiku i kupiła trzy kilo cukierków i trzydzieści deko kartofli. Ja wiem między innymi wszystko.
Przecież my nauczyciele nie tylko kształcimy, ale także wychowujemy. I ja was wychowuję. Dla sztuki.
Miałam wolny wstęp na każdą uczelnię, ale ja chciałam zostać nauczycielką, a chłopcy za mną szaleli.
I co się tak głupio uśmiechacie? Życie jest ciężkie do bólu.
A ty pana Sojkę grasz?
No właśnie to się trochę, no, to jest trochę sprzeczne z tytułem.
Ale to tak mów głośniej trochę.
A klasówki? Napisaliście koszmarnie. Po co wam matura? Może też.
Trochę głośniej, Joasiu, ale to jest, jesteś na bardzo dobrym tropie, no.
Co się tak głupio uśmiechacie?
Głośniej.
Się ze mnie śmieją.
Jak to jaki jest temat? Przecież powiedziałam i powtórzyłam trzy razy. Milcz, kiedy do mnie mówisz!
Takie żółte uszy wystają.
To ja, wasza nauczycielka. Weszłam do klasy i zaraz usiądę przy biurku. Sprawdzę obecność. Ale wcześniej zróbmy coś, żeby dzień stał się piękniejszy. Może podnieśmy ręce do góry i powitajmy chmury. Dzięki mnie wasze życie stanie się piękniejsze.
Jak to nie wiesz? Widzę, że jestem dla was za subtelna, za dobra.
Ale Norwid to taka, bar- to taka bardzo fajna szkoła!
Daj mi spokój! Nie pójdziesz do Norwida i już!
Następna. Mhm.
Mamo! Ja chcę się uczyć w Norwidzie!
A ty znowu swoje! Wykluczone!
Ty chyba nie słuchałeś tego, co oni mówili, że spędzili tu wspaniałe lata!
A co oni mają mówić? Przecież publicznie nie przyznają się, że byli tu dręczeni!
Mamo! Co się stało? Dlaczego tak nagle zmieniłeś zdanie?
Wzruszyłam się!
Nad Capulettich i Montekich domem, spłukane deszczem, poruszane gromem łagodne oko błękitu.
Że po dwóch wiekach już zbliża się trzeci, a brak jeszcze ludzi dojrzałych.
Jesteśmy tacy różni, wszystko nas dzieli.
Naprawdę? Naprawdę?
No tak, wy jesteście zbyty żeńskie, a ja nie.
I naprawdę nic nas nie łączy?
Oraz wszystkich gości, którzy przyjęli zaproszenia na naszą uroczystość. No i małym oraz na festynie na terenach szkoły. Przede wszystkim pani Krystynie Jaworskiej, panu Pani Elżbiecie Machurze, pani Annie Widzyk-Kampie, pani Sylwii Wróbel-Tokarz, pani Annie Pasek, pani Izabeli Mrugale, pani Barbarze Malasiewicz.
Po hymnie.
Czekaj, czekaj.
Lata osiemdziesiąte. Za czym kolejka ta stoi?
Nie miecz, nie tarcz broni języka, lecz arcydzieło.
Patrzę na gruzy nieprzyjaznych grodów, na rozwalone bramy do ogrodów i gwiazdy zrzuca ze szczytu. A, a ludzie mówią i mówią uczenie, że to nie łzy są, ale że kamienie i że nikt na nie nie czeka.
Spostrzegło, że on patrzy. Co? Skorzysta na swym nieprzyjacielu? I zachwiały się całą postaci baby. I nie ma go.
Więc on jej godny, ona jego warta. On pięć milionów posiada, ona około milionów pół czwarta.
Nie przejdziemy przez świat obojętnie, rękami dźwigniemy życia dług. Postawimy go przeciw wiatrom, przeciw śmierci, okujemy w Siły, śpiew i blask.
Idziecie noga za nogą, noga za nogą i nagle za zakrętem zauważacie szary budynek z optymistyczną czerwoną dachówką.
Przytulna, ma cudowny klimat.
Okolica wsi spokojna, wsi wesoła.
Bo nie jesteś sam. Śpij, nocą śnij, niech zły sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpij.
Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr.
Po prostu przyszli pierwsi uczniowie do liceum, które później uzyskało imię Norwida. Jestem absolwentką tego liceum z siedemdziesiątego pierwszego roku. Mój mąż to kolega klasowy. Moi dwaj synowie kończyli liceum. A przede wszystkim uczyłam w nim prawie trzydzieści pięć lat. Myślę więc, że mogę powspominać te pięćdziesiąt lat razem z Wami. O kurczę, faktycznie to jest takie miłe, że już odważać. Szkoła. Drzwi szkoły są otwarte, wejdźmy więc, bo czekają. Nie wracać wystarczy.
No i co? Jak to co? Mam nową apaszkę.
Piękne, szczupłe nóżki. Chciałabyś takie mieć. W ogóle zwierzątka są o wiele piękniejsze od człowieka.
Bo my, nauczyciele, nie tylko edukujemy, ale także wychowujemy.
Na jedynkę też trzeba umieć.
Ja, jak chodziłam do szkoły średniej, To zawsze miałam świadectwo z paskiem.
Nie gadać. Nie odwracaj się.
Ale najpierw zróbmy coś, żeby ten dzień stał się piękniejszy. Może podnieśmy ręce do góry i powitajmy chmury.
Przepraszam, że przeszkadzam wam w rozmowie.
No, to teraz was zastrzelę.
Jutro zaczynają się wakacje. A ty jesteś taka chudziutka.
Liczy się siła ducha.
No jak widzicie, jest to dieta od, no, odchudzająca.